Zrobię dzisiaj bułki ciabaty. Używam mąki siedemset pięćdziesiąt pszennej. Ważne, że ona ma dużą zawartość białka. Jest tutaj piętnaście gram białka. Odmierzyłem pięćset gram. Z tych pięciuset gram odsypałem sto gram i do tych stu gram mąki dodałem sto mililitrów wody i osiem gram suchych drożdży. Wymieszałem to na zaczyn. Poczekałem około dwudziestu minut. W tym momencie dodam do tego jeszcze trzysta mililitrów ciepłej wody i pozostałą część czterysta gram mąki. I wymieszam to wszystko. Wlewam trzysta gram, trzysta mililitrów wody ciepłej. Aha, zapomniałem Wam powiedzieć, że dodałem tam jeszcze oprócz drożdży łyżeczkę miodu. I teraz będę dosypywał mąkę. Będę ją przy okazji przesiewał. Dopiero w tym momencie dosypię też dziesięć gram soli. Pora teraz uruchomić maszynę i zacząć mieszać. Mieszam około sześciu minut do wyrobienia ciasta. Ciasto jest wymieszane. Daję mu teraz około pół godziny odpoczynku. No, minęło pół godziny, widać ciasto pracuje, bąbelki się pojawiają. Teraz trzeba je będzie odpowiednio poprzewracać kilka razy, jak przy ciabatach. No i dalej niech sobie odpoczywa kolejne okresy półgodzinne.
No, ale niestety muszę sobie pomóc drugą ręką. No, w porządku. Minęło kolejne pół godziny i już po raz czwarty będę to mieszał. Widać, jak ładnie całe ciasto pracuje. Także wymieszam to teraz jeszcze raz. Dam mu jeszcze te pół godziny na odpoczynek, a później już będę formował bułeczki. Naciągam, mieszam, biorę z dna na wierzch to ciasto i przy kolejnych tych wymieszaniach, co mogę o tym powiedzieć? Mogę o tym powiedzieć, że ciasto robi się coraz bardziej elastyczne i takie miłe w dotyku. Ok. To wykonam dalej tą czynność, pomogę sobie drugą ręką i widzimy się potem. No dobra, wyjąłem teraz ciasto na stolnicę i podzielę je na bułeczki. Dobrze, podzieliłem ciasto, uformowałem takie bułeczki. Całe obsypane mąką, bo to ciasto się kleiło, więc ono musi być podsypywane mąką, żeby w środku było wilgne, a na zewnątrz całe w mące. No i czekam do nagrzania piekarnika i wstawiam na dwieście dwadzieścia stopni. No i bułeczki są już upieczone. Poczekamy chwilkę tylko, aż ostygną i rozkroimy. Bułeczki się prezentują bardzo ładnie, powyrastały. Widać, że mają przypieczoną skórkę. To teraz rozkroimy. Jest chrupiąca, jest jeszcze ciepła. Da się kroić. Fajna struktura. Proszę bardzo.
No, a tutaj nawet się porobiły większe siatki glutenowe. Także polecam, bardzo fajny przepis.